Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. Wtorek w Toruniu i co was ominęło? Co was ominęło? Przede wszystkim byłem wczoraj w kinie. Na filmie coś z księżycem związanego. Nie mogę się przypomnieć z tytułu. Moon coś tam, Moon coś tam. I powiem wam szczerze, że jak ktoś lubi, ja nie wiem jak to nazwać, komedię, fantastykę czy jak, no to może iść, albo efekty, ale ogólnie strasznie. Patrzcie, jak pusto na rynku, jak w centrum Marii Konopnickiej. Ale ogólnie, moim zdaniem kolejny gniot. Jak ktoś lubi takie gnioty, to okej. Ale moim zdaniem kolejny gniot. <clears throat> Nie, generalnie. Kurde, trochę nawet katastroficzny. Tak wszystko w jednym kotle. Taki bigos w tym filmie był. Więc to. I co jeszcze was ominęło? Dzień zaczął się od tego, że właśnie zdjęli mi szwy. Wszy, wyjęli mi wszy wszystkie. Wszystkie wszy zostały wyjęte. I kurde, tędy iść, tędy, dobra. Wszystkie wszy zostały wyjęte z zęba. Oczywiście mówię o szwach. Także tak zaczął się dzień. No i będzie czytanie listu, a teraz muszę zrobić teleskop, wstawić do zegarka i szukam zegarmistrza. Bo teraz trudno jest znaleźć zegarmistrza. I tak właśnie zaczyna się poranek. Po 8. Tyle mam do powiedzenia. Grubo po 8, przed 9. I tyle, a co dalej będzie, zobaczymy. Będzie czytanie listu na pewno. Tyle. Dobra, siemano, pojedzone. To czytamy. Dwa listy otrzymałem, oczywiście otworzyłem, jak żeby inaczej. Już nie będę pokazywał adresów, pieczątek, znacie, wiecie. Dwa listy od tej samej osoby. Dwa listy od tej samej osoby. Jeden jest to scenariusz. Jest to scenariusz, ale teraz trafiłem na dobrze. Na dobry chyba. Właściwie to zaraz przeczytam. Tajemnica zawodowa Krzysztofa Kononowicza. Szanowny panie Jarosławie, witam serdecznie. Nazywam się Sylwek, jakże telewizja dziś nic mi nie oferuje, to od kilku lat oglądam Szkolną 17. Śledzę praktycznie każdy odcinek i kanał. O matko, stary. Tyle kanałów śledzisz? Gratuluję. Przez te lata Szkolnej 17 wiele widzów Drwi z Krzyśka, że jest osobą wielu zawodów. Niektóre z nich są faktem, a inne fikcją bądź wymysłem. Ja otarłem się o prawdziwą, nieznaną widzom historię zawodową Krzysztofa, która może długo nie trwała, ale warto ją wspomnieć. Zanim do ciebie, Jarku, napisałem ten list wcześniej, wysłałem kilka listów do Krzysztofa, żeby opowiedział widzom swój zapomniany fach. Niestety żadnego listu nie odpisał ani nie odczytał. No trudno, żeby on odpisywał. Znaczek trzeba kupić, pamiętaj. Być może miał zbyt duży zapierdol. Historia ta jest faktem. Została mi opowiedziana przez mojego znajomego Ryśka, który prowadzi kanał na YouTubie Rysiek Kakustyk. O, ja go pozdrawiałem. Pozdrawiam jeszcze raz. Z relacji Ryśka wynika, że na początku lat 90. Krzysztof był zatrudniony jako rewizor na PKP. <laughs> To na pewno. <clears throat> Rewizor zajmuje się kontrolą doraźną biletów w pociągu oraz kontrolą drużyny konduktorskiej i raportowaniem wszelkich nieprawidłowości. Krzysztof jako rewizor był ubrany w garnitur, białą koszulę i sztywno zawiązany krawat oraz na błysk wypastowane buty. Jeździł między Białymstokiem a Warszawą. Do dziś wśród starych pracowników PKP krąży legenda o Krzysztofie, który na kontroli zawołał konduktora do toalety. <laughs> Przyjechał palcem po desce klozetowej i ten palec przystawił konduktorowi, mówiąc: to jest mocz. Za to napisał raport, że jego pociągi nie spełniają wymogów czystości. Często Krzysztof wyłapywał kierowników pociągu na łapówkach. Często pasażerowie nie kupowali biletów, tylko dawali w łapę kierownikowi i jechali. Co prawda Krzysztof długo nie pracował jako rewizor, ponieważ PKP zatrudniło do kontroli firmę zewnętrzną Renoma. Krzysztof mógł zostać w PKP na innym stanowisku, lecz czemu tak się nie stało? Nie wiemy. Sam Krzysztof był pytany w listach przeze mnie, ale ani razu nie odczytał mojego listu. Natomiast słuchy krążyły, że PKP chciało Krzysztofa na maszynistę, ponieważ miał zawód mechanika. Akurat w Białymstoku na lokomotywownię przyszły na stan spalinowozy ST43, czyli Rumuny, a nie było komu jeździć. Pozdrawiam Cię, Jarosławie, mam nadzieję, że list zaciekawi widzów. Proszę o pozdrowienia Ryśka. Pozdrawiałem Ryśka z kanału Rysiek Kakustyk oraz wszystkich widzów z Twojego kanału Sylwek. Pozdrawiam serdecznie, Sylwek. List odczytany. Czy to jest prawda, czy to fake? No, chyba nie muszę mówić. Chyba nie muszę mówić.
I otrzymałem drugi list, do którego się oczywiście za chwilę odniosę. Jego czytać nie będę, ponieważ jest to scenariusz, a jeżeli jest scenariusz, no to nie będę czytał scenariusza dla... Ale nie, to jest... Nie, to jest widz... Coś mi tutaj śmierdzi. Widz Lusio <clears throat> i widz... Widz Lusio i widz... Teraz to przeczytałem. Jak pan... Sylwek, dobrze mówię? Ta. Identycznie adresują pismo. Nie, mają identyczne pismo na kopercie. Identyczne. Oczywiście, że tak. Łatwo poznać. Ja nie Konon. Pieczątka jest druga, kurde, niewyraźna. No ale dobra, niech to będzie, że to jest drugi widz, widz Lusio. I tutaj jest propozycja nagrania parodii Pawła z Warszawy. Pawła z Warszawy i ja tej parodii wam nie będę czytał. Dlatego, ponieważ jeżeli mam to zrobić, no to nie możemy czytać scenariusza, no bo to już będzie niezabawne. Natomiast do Pawła z Warszawy. Paweł ostatnio jest w jakimś złym humorze, nie może się chyba pozbierać do kupy. Zajrzałem dzisiaj na lajta, na chwileczkę, na sekundkę. Paweł mówi, że do spotkania nie dojdzie, do żadnych spotkań nie będzie dochodzić, do żadnych spotkań nie będzie dochodzić, z nikim się nie będzie spotykał, to tak jak ja. Z nikim nie będzie się spotykał, nikt się na nim nie będzie wybijał. No to ja nie wiem, czy w tej sytuacji to jest dobry pomysł, <clears throat> żeby robić parodię Pawła z Warszawy. Natomiast kurtka moja meksykańska jeździ już w Skodzie, więc raczej szybciej się będziemy spodziewać parodii starego Meksyka. Jak to zrobię, to jeszcze nie wiem. Muszę coś wymyśleć. Najlepiej to by było zajrzeć na jakieś stare filmy, gdzie ja w tej kurtce chodzę i co ja tam odpierdalam za głupoty i za farmazony gadam. Natomiast nie mam takich filmów, więc tutaj jest bardzo wielka prośba do widzów, żeby podlinkowali mi gdzieś, czy też na Instagramie, czy też na mailu, takowe jakieś, wiecie, filmy, gdzie ja w tej białej kurtce Pumy występuję i zrobimy sobie parodię ze mnie. Dlaczego nie? Jak się śmiać, to się śmiać ze wszystkich. Mówię to w przenośni, bo zaraz powiedzieć, tak, ale nie robisz przecież parodii z piłkarzyka albo tam z kogoś innego. Nie o to chodzi, wiecie, że mówię to w przenośni. Jak się umiem śmiać z Konona, to pośmiejmy się ze mnie. Zresztą wy i tak się śmiejecie ze mnie cały czas, <laughs> także będziecie mieli jeszcze większy powód do śmiechu. Także bardzo proszę o podlinkowanie mi jakichś filmików, bo ja ich nie mogę znaleźć.
Ktoś mi polecał kanał Americano, ale ja nie mogę znaleźć tego kanału i dzisiaj wpisywałem rano Americano TV, to jakieś amerykańskie kanały mi się powyświetlały, natomiast nie było żadnego kanału, który by miał filmy, te filmy, gdzie ja występuję w tej zacnej białej kurtce Pumy, przydużowatej trochę, ale czysta. Pamiętajcie, ona pójdzie potem na opchnięcie. I takowe sceny jakieś jeszcze z dopieszczeniem, ewentualnie bym nagrał jakieś 2-3 parodie, no i wtedy byśmy się pozbyli tej kurtki raz na zawsze. I to tyle ode mnie, słuchajcie. Tyle ode mnie na tą chwilę. Zobaczymy, co jeszcze dzień przyniesie. Czy coś w ogóle przyniesie. No tak, no. Nic więcej nie mam do powiedzenia. Nic więcej nie mam do powiedzenia i mówię wam do widzenia i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie, Mexicano TV z tej strony zamyka teraz drzwi. Powiem wam, że przeczytałem ten scenariusz. <laughs> I jest nawet zabawny. Gratuluję poczucia humoru względem to do Pawła, tylko jeszcze raz powtarzam, może nie teraz, może jak Pawłowi się trochę humor poprawi, może mu się odmieni. Na razie widać Paweł poddenerwowany, ale scenariusz sam w sobie jest całkiem przyzwoity i dziękuję za poświęconą pracę, za poświęcony czas. Jest, przeczytałem przed chwilą, no się trochę pośmiałem, nie powiem, że nie. Krzyśka by trzeba było trochę z tekstami dopracować. On niektóre teksty Krzysiek trochę inaczej mówi. No natomiast Pawła tutaj ktoś odzwierciedlił, no wzorowo bym powiedział nawet. Także dobre, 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 nie powiem, że nie. Słuchajcie, ja to przytrzymam na razie. Oczywiście tam, jeżeli ja znajdę tak dokładniej <clears throat> obraźliwe jakieś rzeczy, to oczywiście nie będziemy tego robić, nie? Albo to wykreślimy po prostu i napiszemy coś innego, żeby nie było, że ja tu kogoś chcę obrażać i w ogóle, no. No natomiast sam sobie, no jest całkiem, całkiem przyzwoity i ktoś się musiał trochę napracować, żeby to wymyśleć albo to przedstawić w swój sposób, swoją wyobraźnią, także naprawdę szacun, gratuluję. No jak będziecie podsyłać takie kurcze, takie jakieś scenariusze, gdzie są dialogi rozpisane oczywiście, no to będzie można to takie realizować w miarę możliwości, bo tutaj jedna scena jest w barze i to będzie problem, trzeba było jakiś fikcyjny bar zrobić, ale ogólnie jest całkiem przyzwoicie, także pozdrawiam jeszcze raz i dziękuję, przeczytałem, no nie mogłem się skusić, żeby nie przeczytać. Pozdrawiam serdecznie.